Historia z Księgi Machabejskiej pokazuje nam obraz prześladowań w wierze. Wśród tych doświadczeń, które znoszą Izraelici ze strony Antiocha Epifanesa i jego różnych zarządzeń, jest wprowadzanie pogaństwa w to miejsce, które do tej pory zajmowały obrzędy związane z oddawaniem czci prawdziwemu Bogu. Najkrócej mówiąc, miejsce Boga zostało zastąpione jakimś innym bożkiem. Wczoraj, czytając także tekst z tej księgi, usłyszeliśmy o ohydzie spustoszenia. W miejsce Boga ohyda, coś brzydkiego, paskudnego. Jeśli człowiek postawi w miejscu Boga, a więc w miejscu tego, od którego bierze życie, wszystko, co istnieje, jeśli postawi w tym miejscu coś lub kogoś innego niż święte źródło życia, święte źródło miłości, to też stanie się ohydny i jego postępowanie stanie się ohydne, pogańskie. Czy czasy, w których żyjemy, są takie same? W jakimś sensie na pewno, bo historia lubi się powtarzać. I nieustannie istnieją tacy, którzy w miejsce Boga chcą wprowadzać swoje ohydne propozycje i swoje ohydne bożki, a jednocześnie swoim Przekonaniem i swoimi racjami próbują zmuszać innych do tego, żeby oddawali temu cześć, czyli żeby uznali to za swojego bożka, żeby postawili rzeczywiście w ważnym, jeśli nie na pierwszym, to przynajmniej w jakimś ważnym miejscu w swoim życiu. Jeden z teologów, już nie pamiętam jaki, bo mam strasznie słabą pamięć, napisał, że jednym z takich bożków dzisiaj, któremu się hołduje, to są uczucia. I takim bardzo łapiącym za serca hasłem jest: on zranił moje uczucia, to rani moje uczucia. To stwierdzenie zraniło moje uczucia. Straszne. Mój Bożek dostał w łeb i cały się zachwiałem. Warto spojrzeć, czy czasem w moim życiu tym uczuciom nie hołduję bardziej jak Bogu. Czy wobec tego, co ja czuję, Boże przykazania i wierność tym przykazaniom nie sprawia, że one schodzą gdzieś na dalszy plan, a ja hołduję moim uczuciom. Bo w zetknięciu z tymi przykazaniami to wymagania przykazań mnie ranią, ranią moje uczucia. Ciekawe. Coś podobnego mówili faryzeusze i uczeni w piśmie, jak Jezus mówił, że jesteście pobielane groby, że jesteście żmije, że jesteście plemię żmijowe. Tymi sformułowaniami nas ranisz. I co? Przestał mówić prawdę? Nie przestał, bo nie uczucia są Bogiem i nie uczucia są pełną prawdą o człowieku i tym, co się z człowiekiem dzieje.
Kiedy wisiał na krzyżu, to go wszystko bolało. Jego uczucia i odczucia były bardzo bolesne, ale nie były bożkiem, który kazał mu zejść z krzyża, tylko prawda o człowieku, który potrzebuje zbawienia, była prawdą, która na tym krzyżu go trzymała mocą miłości. Jaki ohydny Bożek króluje dziś w moim życiu? Albo które może z moich uczuć jest tak wywyższone, że nie pozwolę sobie powiedzieć prawdy przez Boga, że zasłaniam się parawanem mojego Bożka przed przyjęciem prawdy. Ot choćby jedno z takich bóstew zostało też wspomniane w dzisiejszym czytaniu z Księgi Machabejskiej, mianowicie jak biednemu staruszkowi Eleazarowi dawano pieczoną świnkę, żeby sobie pojadł, to może schabowego mu przygotowali, a on wie, że jest Izraelitą i tego mięska nie będzie jadł, bo jest nieczyste. Jest wierny swoim zobowiązaniom i zasadom. I padło tutaj takie hasło, że ma odwagę odrzucić to, czego nie wolno jeść nawet przez miłość do życia. Ciekawe sformułowanie. Sformułowanie o tyle ciekawe, że jest też przez nas często używane do zasłaniania się w łamaniu naszego, o wiele ważniejszego piątku, postu piątkowego. Przez miłość do swojego życia, czyli przez hołd do, no przecież muszę z czegoś żyć, bo przecież jest tak bida po sklepach i jest tak mało rzeczy do jedzenia, że no, tylko mięso mi zostało w lodówce. No nie ma żywcem czego zjeść, na wszystko inne mam uczulenie. Wszystko inne jest tak strasznie ubogie w kalorie, w białko i w nie wiadomo co jeszcze, że tylko to. Miłość życia. Przez miłość do życia Przecież mogę iść na kebaba, jestem przecież w pracy, jestem przecież w podróży, jestem zmęczony, mogę. Ile tej miłości do życia fałszywie pojętej. A Matka Boża w La Salette powiedziała tylko bardzo krótko dzieciom, które się przysłuchiwały jej wyjaśnieniu, dlaczego płacze. Jedzą w piątek mięso jak psy. Mogę być takim rozmiłowanym w swoim życiu pieskiem, który musi jeść mięsko. I zapomnieć o tym, co jest fundamentem właśnie tego, że nie wyciągam po ten pokarm swoich rąk. Chcę podziękować Chrystusowi, który miał odwagę zrezygnować z całego swojego życia dla mnie. Okazać mi pełnię swojej miłości. Takim niewielkim gestem chcę zrezygnować, chcę niejako zmniejszyć swoje umiłowanie tego, co mi się należy, z miłości do Niego. Może taka miłość do moich odczuć jest moim bożkiem. Ten Eleazar, jak kończyło się dzisiejsze czytanie, zostało stwierdzone, że stał się pomnikiem cnoty, a więc tym, który się zapisał w pamięci potomnych, że był wierny. Czy Zacheusz jest takim pomnikiem cnoty? Pewnie tak. Może nie od samego początku, bo jego postępowanie jako zwierzchnika celników było raczej zapatrzone na bóstwo pieniądza. I jeśli wierzyć temu, co egzegeci mówią, że celnicy to byli złodzieje, to jego bóstwem było bardziej mieć niż być.
Ale doszła w tej jego sytuacji prawda, że będzie przechodził Jezus, że jest ktoś taki jak Jezus. Dotarła do niego prawda o Jezusie i poszedł w to miejsce, gdzie Jezus miał przechodzić. I to, co jest piękne w tej Ewangelii, to to, że Jezus popatrzył na niego, że ich wzrok się spotkał, że był to moment, w którym Zacheusz dał się sprowadzić na ziemię. Sykomora to jest dzika figa. Figa w Piśmie Świętym jest symbolem obfitości, błogosławieństwa, życia. Zacheusz, który wspina się na to małe, to drzewo, bo jest małego wzrostu, w jakimś sensie jest wyobrażeniem każdego z nas, którzy próbujemy się w jakiś sposób samodzielnie wspiąć, żeby spotkać się z Jezusem. Albo ja to ogarnę po swojemu. Dotrę w takie miejsce, czy tak się zaprę i tak sobie poukładam mój życiorys, że ja dojdę sobie do zbawienia. I trzeba nam w tym usłyszeć to słowo Jezusa: zejdź. Ty nie musisz się wspindrać na żadne drzewo. Ty tylko przyjmij mnie do siebie do domu. To ja wejdę na drzewo, na drzewo krzyża. To jest jedyne drzewo, które da pełnię życia, pełnię zbawienia. Ty tylko wejdź, wprowadź mnie do swojego domu. Dziś muszę być w Twoim domu. Zejdź. Zejdź więc ze swoich kalkulacji. Zrezygnuj ze swoich planów na swoje zbawienie i oddaj je w moje ręce. To znaczy, uczyń mnie pierwszym w swoim życiu. Postaw mnie na właściwym miejscu. Zrzuć wszystkich innych bożków, swój egoizm, hołd oddawany swoim uczuciom, swojemu życiu, ciału i mnie postaw w tym miejscu.
To będzie proces, który rozpocznie cały wachlarz różnych zmian, które będą wypełniały i ubogacały Twoje życie. Nie bój się. Niech do tej postawy zachęci nas ten refren, który powtarzaliśmy w psalmie. Pan mój i Bóg mój zawsze mnie wspomaga.